Kończą się rzepakowe żniwa. Dla świętokrzyskich rolników mało udane, bo zebrali o 30% mniej plonów niż w zeszłym roku. Powodem była mroźna zima. Wielu plantatorów rezygnuje z rzepaku, bo wysokie nakłady nie rekompensują strat. Karolina Kopijkowska-Harczuk.
To ziarna rzepaku. W tym roku było go o 30% mniej niż rok temu. Spowodowała to mroźna i bezśnieżna zima. Rzepak przemarzł, więc rolnikom nie opłacało się go uprawiać.
50-60% to zlikwidowało. Ci, co zostawili, no to wiadomo, były dużo mniejsze plony.
Tak było na przykład u Jana Berasia. Uprawia rzepak od 30 lat, ale tak niskich plonów nie pamięta.
Połowę areału przeorałem, bo po prostu nie było plonu i nie było tego. A tą połowę, którą zostawiłem, naprawdę za słabo plonowała i było to po prostu naprawdę taki duży niewypał.
Słabe plony to i cena lepsza. W skupie za tonę rzepaku można dostać blisko 1700 zł. To o 200 zł więcej niż w zeszłym roku. Ziarno jest wysokiej jakości.
Rzepak już technologicznie wyczyszczony, więc on ma nie więcej niż 9% wilgotności, nie więcej niż 2% zanieczyszczenia, nawet poniżej tych norm.
Sebastian Susło jest w trakcie rzepakowych żniw. Uprawia go aż na 20 hektarach. Na plony nie może narzekać.
W naszej okolicy jakoś zima łagodnie się obeszła z tymi rzepakami. Przebieg wegetacji był korzystny, także odwdzięczył nam się teraz ten rzepak wysokimi plonami.
Uzyskał nawet 4,5 tony z hektara, dlatego zaraz po zakończeniu żniw posieje rzepak na nowo.
Jest dobrym przedplonem dla pszenicy ozimej, także na pewno będziemy siać w przyszłym sezonie.
Wielu rolników planuje jednak zmniejszyć uprawę.
Są drogie opryski i te środki ochrony roślin, także utrzymanie plantacji jest dosyć drogie.
W Świętokrzyskiem produkcja rzepaku zajmuje ponad 7,5 tysiąca hektarów. Najwięcej, prawie połowę, uprawia się w powiecie opatowskim. Karolina Kopijkowska-Harczuk, informacje.